Gwinea to dawna francuska kolonia w zachodniej Afryce. Kraj wielu ludów i kultur jest trapiony przez dyktatury wojskowe i zamachy stanu. Zapraszam do oglądania. W Buso na południu kraju znajduje się Instytut Badań Środowiskowych, gdzie naukowcy z całego świata zajmują się okolicznymi szympansami. Konakry, nadmorska stolica, posiada jeden z największych targów w regionie, zwany Marché Madina, gdzie sprzedaje się lokalne owoce, warzywa, ubrania i akcesoria. Inne ważne miejsca w stolicy to Palais des Peuples, gdzie odbywają się najważniejsze uroczystości państwowe, Katedra Świętej Marii, Wielki Meczet i Stadion dwudziestego piątego września. Promy łączą stolicę z archipelagiem Los, na którego wyspach nie brak dobrych plaż. Trzecia część światowych złóż boksytu mieści się w Gwinei, jednak większość ludzi utrzymuje się z uprawy kawy, ryżu, bananów i innych płodów rolnych. Po uzyskaniu niepodległości powołano Narodowy Balet Gwinei, łączący taniec i muzykę różnych grup etnicznych kraju. Twórcze osiągnięcia zapewniły baletowi sławę poza granicami kraju. Północne obszary Gwinei były niegdyś częścią Imperium Mali, a centrum kraju było siedzibą państwa Futa Dżalon, podzielonego na autonomiczne regiony, gdzie władzę sprawowano zgodnie z regułami islamu. Połowę populacji stanowili niewolnicy w rolniczych koloniach, wielu sprzedawano do Ameryk. Państwo to było regionalną potęgą promującą osiągnięcia artystyczne i literackie w nauce islamu, a także podbijające sąsiednie terytoria. Pod koniec dziewiętnastego wieku interior współczesnej Gwinei został podbity przez Francję. Gwinea w okresie dekolonizacji wspierała narodowo-wyzwoleńczy ruch P A I G C w sąsiedniej Gwinei Portugalskiej. Z tego powodu Portugalia razem z gwinejskimi opozycjonistami dokonała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym desantu morskiego na Konakry, zwanego Operacją Zielone Morze. Sukces był połowiczny. Udało się wyswobodzić portugalskich jeńców, zniszczyć okręty P A I G C i część zaopatrzenia, ale Portugalczykom nie udało się zabić lidera P A I G C, Amilcara Cabrala, a dysydenci nie byli w stanie wzburzyć powstania przeciwko prezydentowi Ahmedowi Sekou Touré. Wydarzenia te spowodowały czystki w Gwinei, a P A I G C wygrało z Portugalią pięć lat później. Gwinea posiada największe szkoły akrobatyczne na kontynencie. Rekrutują one dzieci z ulicy i zapewniają im lepszą przyszłość w postaci wyjazdów na występy oraz nauki czytania i pisania. W dwa tysiące piętnastym miejscowi botanicy odkryli nowy endemiczny gatunek drzewa nazwanego Talbotiella czeki. Roślina dorasta do dwudziestu czterech metrów i występuje na niewielkim obszarze pośród strumieni i skalistych wzgórz. Pod koniec kwietnia drzewo wydaje czerwone i białe kwiaty. Futa Dżalon to nie tylko nazwa przedkolonialnego państwa, ale też górzystego regionu Gwinei, gdzie źródła mają rzeki Niger, Senegal i Gambia.
Niskie temperatury pozwalają na uprawę ziemniaków. Kuchnia ludów Gwinei opiera się na ryżu, mięsie i przeróżnych sosach robionych na przykład z orzechów ziemnych czy liści manioku. Wybrane dania gwinejskie to kurczak jasa, gotowany z sosem z pomidorów czy cebuli oraz kolorowy ryż jollof, gotowany razem z mieszanką warzywną. Muzyka ludowa jest żywa w lokalnej kulturze. Wykonuje się ją w wielu festiwalach, grając na smyczkowych i perkusyjnych instrumentach, jak ngoni, balafon i kora. Rytmy tradycyjne są często łączone z tymi nowoczesnymi. Najliczniejszą grupą etniczną Gwinei są Fulani. To koczownicy pasterze żyjący w tymczasowych kopulastych domach Bukkaru i kierujący się moralnym kodeksem Pulaku, dyscyplinującym ich z zakresu kontroli, szacunku i uczciwości. Drugą grupą są Mandinkowie, niegdyś handlarze niewolników, dziś rolnicy. Małżeństwa są aranżowane, a młodzież przechodzi brutalne rytuały przejścia w dorosłość i okaleczenia żeńskich narządów płciowych. Susu zamieszkujący północ praktykują poligamię i posiadają system kastowy dzielący ludzi ze względu na zawód. Tradycyjną pracą kobiet jest produkcja oleju palmowego. Od końca lat czterdziestych dwudziestego wieku języki z rodziny Mande używają rodzimego pisma Enko. Podobnie jak arabski, Enko czyta się od prawej do lewej. W piśmie Enko drukuje się materiały edukacyjne, lokalną prasę czy literaturę religijną. Zapraszam, by w komentarzach proponować kraje do następnych odcinków.